Zadanie. Ile gram zanieczyszczeń ma stop dwustugramowy srebra próby osiemset? Próba osiemset informuje nas, że w dwustu kilogramach srebra jest osiemdziesiąt procent czystego srebra, a dwadzieścia procent to zanieczyszczenia. Zadanie zrobimy dwoma sposobami. Pierwszy sposób. Ile gram zanieczyszczeń znajduje się w tym oto stopie? Zatem nas interesują zanieczyszczenia. A ile procent zanieczyszczeń mamy? Jak już wcześniej wspomniałem, osiemdziesiąt procent to srebro, a dwadzieścia procent to zanieczyszczenia, czyli obliczam dwadzieścia procent z naszej masy, czyli z dwustu gram. dwadzieścia procent zamieniam na zero przecinek dwa i mnożę przez dwieście gram. Po wymnożeniu otrzymuję czterdzieści kilogramów. I w zasadzie <laughs> mamy zadanie zrobione. Chciałbym jeszcze przećwiczyć sposób na kubki, gdyż nie wszystkie zadania ze stopami czy z mieszaniem substancji, roztworów da się tak łatwo zrobić, tak jak w pierwszym sposobie. Drugi sposób polega na narysowaniu sytuacji z naszego zadania. W jaki sposób powstał nam ten oto stop? Zmieszaliśmy pewną ilość srebra, czystego srebra, czyli w tym srebrze mamy sto procent srebra, jest to samo srebro. I do tego srebra dodano pewnych zanieczyszczeń, jakichś innych metali. Ale w wyniku tego zmieszania otrzymaliśmy dwieście gram połączonego stopu, w którym mamy osiemdziesiąt procent czystego srebra. Co zapiszemy tutaj? Co musimy dodać do x, żeby otrzymać dwieście gram? Masę zanieczyszczeń możemy obliczyć, odejmując od dwustu gram naszego x, czyli mamy dwieście minus x gram. A na górze zapiszemy zawartość procentową srebra. W samych zanieczyszczeniach ile jest srebra? Oczywiście jest zero procent srebra. Na każdej sztabce narysuję jeszcze kółeczko, które nas informuje o tym, że będziemy mnożyć stężenie procentowe razy masę. Czyli tutaj otrzymujemy sto procent razy x, tutaj zero procent razy nawias, a tutaj osiemdziesiąt procent razy dwieście gram. W każdym iloczynie znajduje się procent i gram, zatem to równanie podzielę stronami przez procent i przez gram. Warto jeszcze zauważyć, że zero razy nawias nam eliminuje ten środkowy element i w efekcie otrzymuję sto razy x to sto x, osiemdziesiąt razy dwieście gram, szesnaście tysięcy. Dzielę równanie stronami przez sto w celu likwidacji tej stówki i otrzymuję, że x równa się sto sześćdziesiąt. Czyli tutaj w miejsce tego x Wstawiam naszą wartość liczbową, czyli otrzymuję sto sześćdziesiąt gram. A w zadaniu było zapytanie, ile jest gram zanieczyszczeń, czyli mamy dwieście minus x gram zanieczyszczeń. Przypisujemy tę wartość algebraiczną i w miejsce x wpisujemy sto sześćdziesiąt i otrzymujemy w efekcie czterdzieści gram. Odpowiedź. Taki stop ma czterdzieści gram zanieczyszczeń.